Tak wyglądał odjazd Helmuta wczoraj z przystanku Plac Wielkopolski wieczorem. Tak dokładnie już, tak dokładnie wczoraj wyglądał przystanek na Placu Wielkopolskim. Obecnie teraz tam, właśnie na Placu Wielkopolskim, nie dość, że jest remont torowiska tramwajowego od um, mostu teatralnego do Placu Wielkopolskiego i również przy Okrąglaku. Uruchomiono linię dziewięćdziesiąt osiem, która już od pierwszego września funkcjonuje, ale trzeciego października jej trasa zostanie wydłużona, mimo że w weekendy od siedemnastego września trwają tam prace przygotowawcze, na przykład tam, gdzie właśnie jest skręt na przystanek Plac Wielkopolski od strony południowej. Z czego co możemy wiedzieć, to jeszcze nie koniec, ponieważ pierwszego października oprócz linii dziewięćdziesiąt osiem Z T M wprowadza nowe zmiany. Tym razem linia dziewięćdziesiąt osiem będzie kursować na trasie Zawady Plac Ratajskiego przez wyremontowaną ulicę dwudziestego trzeciego lutego. Zmieni się tak, także trasa linii numer dwanaście, a linie cztery i osiem zostaną zawieszone. Na przykład patrzysz sobie w komputer i wpisujesz stronę Z T M Poznań, to tam zobaczysz taką informację. Wydłużenie linii dziewięćdziesiąt osiem na Plac Ratajskiego i przebudowa trasy Kórnickiej. Oh my gosh, to będzie duży Armagedon. Do tego również czeka nas też remont nawierzchni ulicy Murawy, przez co zmienią się trasy pobliskich linii autobusowych.